Siema widzowie, wczoraj późnym wieczorem Wojtek Gola oraz Boxdel ogłosili, że startują z nowym projektem Hype M M A Powered by Fame. Więcej oczywiście zdradzą na drugiej konferencji Fame, która odbędzie się właśnie już dziś w niedzielę, albo teraz ogólnie niedziela. Proste, że tak. A będzie to, jak to mówi trzeci włodarz, Denis Trozyniak, przedsionek do Fame M M A, czyli taki jakby Bellator, można powiedzieć, na polską, że tak powiem, scenę M M A. A do zgarnięcia będzie gruby jak bąbel kontrakt z Fame. Polecam się na konferencjera. Ladies and gentlemen, panie i panowie, przed państwem! Póki co z materiałów promocyjnych otrzymaliśmy storiesy od trzech panów. To pierwsza z reakcji, ewidentnie podekscytowany Nitruś.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zadzwonił do mnie Wojtek, zadzwonił do mnie Boxdel i powiedzieli: Sergiusz, potrzebujemy cię w naszym składzie, e, więc zostałem włodarzem. Już nie jestem tylko bezbekiem, jestem potężnym trzecim włodarzem e, w nowo powstałej organizacji, która będzie, mm, która będzie takim przedsionkiem e, do Fame M M A. E, No ja się ogólnie cieszę, bo, bo nigdy nie brałem udziału w takim e, przedsięwzięciu. Zobaczymy, jak sobie poradzę e, i mam nadzieję, że was zaskoczymy, jeśli chodzi o, e, o to, co tutaj jest w planach. Mm, Więc e, śledźcie i kibicujcie. Witam, z tej strony Włodarz. Ym, tu macie, ym, tu macie, o tu, w tym miejscu macie y, Instagram, Hype M M A, możecie sobie wejść popatrzeć.
Na plakacie promocyjnym znaleźli się Don Kasjo, Wiewiór oraz właśnie trzech włodarzy. No więc z całą pewnością więcej dowiemy się na samej konferencji numer dwa, która już dziś w niedzielę. Oczywiście ja myślę, że to może być na tej zasadzie, że na przykład osoby po prostu albo bez fejmu, albo z jakimś mniejszym fejmem, ale działające w internecie, tam będą po prostu walczyły, lub też osoby po prostu z Almy, czyli ze współpracy Fame plus Alma, już y, amatorscy zawodnicy, zawodowcy, też nie wiem do końca, kto tam bierze udział. Oby to po prostu przetrwało, trzymam kciuki, Boxdel, aby zmieniło się postrzeganie ciebie jako słomiano-zapałowca, aby to nie była wtopa jak Fame U K czy Fame cztery. Ja póki co dziś wam dziękuję, zostawcie łapeczkę dla zasięgu oraz wpadajcie na kanał Nie Znam Się na Fame M M A, bo tam będzie kontynuacja tego, co to jest właściwie to Hype M M A Powered by Fame. Pozdrawiam udanej konferencji Fame M M A. Siema. Mam nadzieję, widzu, że się ma subskrypcję z dzwoneczkiem, bo inaczej ci przydzwonię. Nie no, ja jestem konferencjerem, nie fighterem, pamiętajcie. Jeszcze jak to ja wpadłem na taki pomysł, że w sumie mogłoby być tak, że osoby będą degradowane na przykład z tej głównej e, federacji Fame M M A i będą walczyły po prostu w Hype M M A. Troszeczkę tak jak N X T, W W E, może kojarzycie. Też mój kanał, Nie Znam Się na Wrestlingu. No i to tyle ode mnie. Stay out of tune!